Witamy w C R C Polska, chrześcijańskim Kościele Odrodzenia. Kochamy Boga i kochamy ludzi, walcząc o ich życia, nieustannie głosząc dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. Przed nami rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli rok odnowy. W tym roku sięgamy po więcej wiary, miłości, zaufania i więcej działania Ducha Świętego w naszych życiach. Sami zobaczcie, co się działo w styczniu. To jest zwiastun, zapraszamy.
W nowym roku pastor Michał skierował naszą uwagę na powrót do pierwszej miłości. Mówił o tym, że powinniśmy na nowo rozpalić ogień wiary i pasji dla Jezusa w naszych sercach. W swoich kazaniach pastor przypomniał nam również, jak ważne w naszych życiach są Kościół, modlitwa i Boże Słowo. Dzięki nim bliżej poznajemy Boga i Jego wolę. Modlitwa i Słowo Boże są naszą bronią. Gdy napotkamy na swojej drodze trudności, to właśnie po nie powinniśmy sięgać w pierwszej kolejności.
Jednym z takich głównych celi, który postawiłam sobie w tamtym roku, był właśnie chrzest mojej mamy. I dlaczego to było dla mnie coś wielkiego? Dlatego, że tak naprawdę modliłam się o to przez prawie pięć lat i po prostu poprzez tą sytuację Bóg pokazał mi, że, że jest wierny, że modlitwa sprawiedliwego ma moc, ma sens i tak w tamtym roku specyficznie po prostu Duch Święty położył mi to na serce i jakby powiedział, że to właśnie jest ten rok, kiedy moja mama się ochrzci i moja mama ochrzciła się właśnie pod koniec roku. I tak naprawdę przez tą sytuację Duch Święty pokazał mi, że po prostu warto stać na Bożych obietnicach i się nie poddawać.
W tym roku dwa tysiące dwudziestym Bóg mi pokazał, jak bardzo Go potrzebuję i po prostu bez Boga no, nie zajdę nigdzie. Kiedy przyszła taka prawdziwa burza w moim życiu, wtedy się okazało, że po prostu miałem złe fundamenty.
Jednym z największych przełomów w dwa tysiące dwudziestym roku dla mnie było to, jak Duch Święty od samego początku, od stycznia do grudnia, e, tak naprawdę pokazywał mi, z czym miałem problem. To jest niesamowite, jaką wielką pracę Duch Święty wykonał we mnie i w tym momencie widzę to, że w moim życiu są owoce Ducha Świętego.
Jednym z moich głównych celów na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to trwać w Panu, trwać w modlitwie, trwać w Słowie Bożym, bo wiem, że tylko właśnie ta bojaźń Pana i, i po prostu trwanie w Panu mnie umocni i wiem, że wtedy jakakolwiek przyjdzie burza w tym roku czy, czy w kolejnym czasie, to wiem, że, że z takim fundamentem po prostu to przetrwam.
Wierzę w to, że ten rok będzie naprawdę niesamowitym rokiem, rokiem przełomów. Mam naprawdę wielkie oczekiwania. Przede wszystkim oczekuję tego, że każdy z nas powróci do swojej pierwszej miłości. Oczekuję tego, że po prostu Duch Święty będzie nas oczyszczał, przemieniał, że będziemy przełamywać się w tych sferach, w których wcześniej nie mogliśmy się przełamać, że wszystkie gole, cele, które po prostu postawiliśmy sobie w tamtym roku i się nie wypełniły, wypełniły się w tym roku. Nie jest to czas, aby stać w miejscu, ale biec i mieć po prostu Jego cel, Jego królestwo zawsze przed oczami, patrzeć w górę, a nie w dół.
Jesteśmy kościołem opartym na małych grupach domowych. Homsel to miejsce, gdzie każdy może wzrastać duchowo. Budując wzajemne relacje, pragniemy głosić Ewangelię i szerzyć dobrą nowinę w naszym społeczeństwie, miastach, w kraju i za granicą. Ufamy, że dla wszystkich będzie to rok niesamowitych przełomów i Bożego odnowienia. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej o tym, co robimy jako Kościół, pamiętajcie, że możecie odwiedzić nasze profile na Facebooku, Instagramie oraz kanale YouTube. Niech Bóg Was błogosławi. Do zobaczenia!